Będzie wisiał, jak to jest zwyczajem w naszym kraju. Ej, ty tam, napijże się z nami. Churchill miał nie wytrzymać i wypić wszystko po drodze. Adolf Hitler pławił się w luksusach i uwielbiał pokazywać swoją wyższość na spotkaniach z partyjniakami. Ale nie był imprezowiczem. Nie palił tytoniu, prawie nie pił alkoholu, oczywiście. Raz na jakiś czas jego przyboczny lekarz Morell wstrzykiwał mu różne koktajle, ale generalnie Hitler nie był typem imprezowicza. W przeciwieństwie do swojego największego wroga, Józefa Stalina, który na Kremlu organizował syte i porządnie zakrapiane bale, podczas których rzucał żartami, które mogły zabić. I dzisiaj opowiemy Wam o imprezach Józefa Stalina. Ten film nagrywamy w pięknym Pałacu Jedlinka, do którego Was zapraszamy, a inspiracją do nagrania tego filmu jest dla nas książka, chciałoby się powiedzieć wyśmienita, Christiana Roudauta Przy stole z tyranem. Zapraszamy na kolejną historyczną podróż. Odkąd więcej jeździmy za granicę, jedno staje się dla nas jasne. Język jest kluczem do prawdziwego doświadczania świata. W tamtym roku zwiedziliśmy osiem krajów, nagrywając dla Was filmy na History Hiking i wiemy doskonale, że bez znajomości języków obcych ciężko o poznawanie takie prawdziwe kultur i zwyczajów ludzi, w których kraju jesteśmy. Bez znajomości lokalnego języka tracisz szansę na autentyczny dialog, wartościowe rozmowy i niezliczone możliwości, nie tylko w podróżach, ale w przyszłości, na przykład w pracy. Dlatego gorąco polecam LiveXP, sponsora dzisiejszego odcinka. LiveXP to platforma z ponad dwoma tysiącami nauczycieli oferujących lekcje w trzydziestu różnych językach, dzięki czemu nauka Twojego języka jest łatwiejsza niż kiedykolwiek. Indywidualne korepetycje to najskuteczniejszy sposób nauki, a LiveXP idzie o krok dalej. Niedawno wprowadzili spersonalizowaną ścieżkę nauki opartą na sztucznej inteligencji dla osób uczących się języka angielskiego. Ta funkcja oferuje interaktywne ćwiczenia gramatyczne, słuchania i czytania, a nawet rekomenduje idealnego korepetytora jeden na jeden, dostosowanego do Twojego stylu nauki, pomagając Ci poprawić umiejętności mówienia. Wszystko, czego potrzebujesz, znajduje się na jednej platformie. Jeśli klikniesz w link w opisie pod filmem, możesz zarezerwować trzydziestominutową lekcję próbną za jedyne dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Dodatkowo, używając kod promocyjny History Hiking trzydzieści, otrzymasz trzydzieści procent zniżki za dowolną subskrypcję. Serdecznie polecam.
Niezliczone toasty, w których sowieckie kierownictwo zatapiało wysłanników Führera, miały posmak fałszywie przyjaznej atmosfery, bo wszystko różniło tych dwóch sojuszników, których połączyły okoliczności. Stalin i Hitler doskonale wiedzieli, że podpisują oszukańczy pakt, ale jeden i drugi dążył do tego samego celu – zyskać na czasie przed ostatecznym starciem.
Koniec roku czterdziestego piątego. Świat po drugiej wojnie światowej. Józef Stalin na Zachodzie uchodzi za przywódcę, który zadał ostateczny cios Hitlerowi. Pokonał nazizm. Morderca w oczach społeczeństwa zachodniego jest bohaterem. Do Moskwy przylatują znamienici goście z zagranicy, a Józef Stalin organizuje dla nich bale i bankiety. Podczas jednego z nich wznosi toast za marszałka lotnictwa Związku Radzieckiego, niejakiego Aleksandra Aleksandrowicza Nowikowa. I wyobraźcie sobie, że w towarzystwie swoich towarzyszy i międzynarodowej delegacji mówi, to oczywiście był żart w jego mniemaniu, że wypijmy za poczciwego marszałka, a jeśli nie będzie wywiązywał się ze swoich obowiązków, powiesimy go. I wiecie, co w tym wszystkim jest najstraszniejsze? Że Józef Stalin, żartując z kogoś, dawał do zrozumienia, że ma wobec kogoś podejrzenia. Nowikow chwilę później został skazany na pięć lat więzienia i trafił do sowieckiego obozu. Miliony ludzi na sumieniu, terror, jakiego świat wcześniej nie widział. Gdy Hitler raczkował w swoich zbrodniach, to Józef Stalin miał już na koncie kilka milionów zagłodzonych Ukraińców. Poziom zamordyzmu, ubóstwa, pijaństwa w Związku Radzieckim za kadencji Stalina osiągnął Mount Everest. Ale czerwonemu mordercy nie przeszkadzało to w żartowaniu, że Amerykanie są jak Rosjanki. Im więcej ich tłuczesz, tym bardziej cię kochają. Alkohol w życiu Józefa Stalina nie był tylko formą rozrywki, formą spędzania czasu. To było narzędzie. Józef Stalin owszem, w towarzystwie na przykład członków z Politbiura upijał się, ale zazwyczaj nie tracił kontroli. Słuchał tych, którym rozwiązywał się język. Christian Raudaut w swojej książce Przy stole z tyranem przytacza słowa Nikity Chruszczowa, który parafrazując mówił, że od stołu po imprezach Stalina wychodzili dopiero nad ranem i musieli wracać do swoich obowiązków, bo imprezy u Stalina dla politbiura, dla partyjniaków były rzeczą obowiązkową, ale nie zwalniało to ich z wykonywania pracy. Pytanie, co po imprezach robił sam Józef Stalin? Co robił Stalin po imprezach? Oczywiście odpoczywał, podczas gdy ludzie, z którymi pił, próbowali odkleić się od parkietu i pójść do pracy.
Przy stole moskiewskiej władzy powiew bolszewizmu zmiótł także przestarzałe zwyczaje epoki carskiej. Zawartość talerzy nadal bardzo dobrze się prezentuje, ale sztywne arystokratyczne zasady dobrego wychowania nie przetrwały rewolucji. Ceremoniał z mrocznych czasów został wyrzucony przez okna Kremla, żeby zrobić miejsce posiłkom pozbawionym protokolarnej ociężałości.
Józef Dżugaszwili, bo to prawdziwe imię Stalina, pochodził z pięknego, magicznego kraju, który słynie z gościnności. Ten kraj to oczywiście Gruzja. Kiedy pojedziecie do Gruzji, zrozumiecie, że gościnność nie jest wcale żadnym stereotypem. Stalin pochodził z miasta Gori, w którym do dzisiaj jest jego dom. Dom, który przypomina kaukaską lepiankę. Dom, w którym był alkohol, patologia, a ojciec szewc. Gdy tylko procenty uderzały mu do głowy, pastwił się nad swoim synem. I w takiej atmosferze dorastał i wychowywał się Stalin. Z takiego domu na salony wniósł bardzo dziwne zwyczaje. Diane Ducret w swojej książce Kobiety dyktatorów przytacza słowa Nikołaja Iwanowicza Bucharina z Politbiura, który widział naprawdę dziwną scenę. Józef Stalin pali papierosa. Wyciąga swojego synka Wasiliego z wózka. Dmucha mu w twarz. Dziecko wykrzywia się, dym piecze je w oczy, żona się buntuje, ale Stalin zamiast przestać, śmieje się i robi to ponownie. Pytanie, dlaczego? Stalin tłumaczy swojej drugiej żonie, że przecież to go wzmocni, że tak powinno się robić. Podobno Wasiliemu, swojemu najmłodszemu dziecku, podawał też alkohol od najmłodszych lat, tłumacząc swojej żonie, że to przecież lekarstwo, że to mu pomoże. Jak to się skończyło? Ano tak, że Wasilij Dżugaszwili do końca życia był alkoholikiem. Promile, lekarstwo podawane mu przez swojego ojca, w sześćdziesiątym drugim roku zaprowadziło go do grobu.
Dziecko Gruzji, nałogowy palacz lubiący wypić, amator dobrej kuchni czerpie z życia pełnymi garściami, bez choćby odrobiny wyrzutów sumienia. Poszczenie z solidarności z narodem oznaczałoby roztkliwianie się. Wielki głód z lat trzydzieści dwa trzydzieści trzy nigdy mu nie odbierał apetytu. Śmierć milionów wrogów państwa mogłaby go raczej zaostrzyć.
Rok trzydziesty drugi. Trwa Hołodomor. Ukraina głoduje. W każdej wsi dochodzi do przypadków kanibalizmu. Matki zjadają własne dzieci. Ludzie łapią szczury. Stalinowi to nie przeszkadza. W tym czasie delektuje się kawiorem, szampanami, suszonymi rzadkimi rybami, jagnięcymi kaukaskimi szaszłykami i mniej więcej w tym samym czasie organizuje bal z okazji piętnastolecia bolszewickiej rewolucji. Śpiewy, tańce w rytm kaukaskiej muzyki ludowej, mocna pieprzówka popijana gruzińskim winem, korki od sowieckich szampanów strzelające pod sufit.
Nagle Stalin wznosi toast za śmierć wrogów państwa. Towarzysze wstają, ale swojego kielicha nie podnosi druga żona Józefa Stalina. Stalin, widząc to, patrzy na nią pijanym wzrokiem i mówi: napij się z nami. Wie, że jego żona nie pije alkoholu, źle się po nim czuje i jest przeciwniczką Hołodomoru. Obok kobiety siedzi wspomniany przeze mnie wcześniej Bucharin, to trockista, który także podziela pogląd Nadii w kwestii głodzenia Ukraińców. Bucharin jeszcze nie wie, że zostanie głównym oskarżonym w trzecim procesie moskiewskim i zostanie skazany na karę śmierci. Nie chce wiedzieć, co czuła Nadia, kiedy pijany mąż rzucał w nią niedopałkami i skórkami od pomarańczy, poniżając w towarzystwie. Powiedział do niej: ej, ty tam, napijże się z nami. Kobieta w końcu nie wytrzymała.
Валенки да валенки, ох, да не подшиты.
Nie nazywam się ej ty tam, krzyknęła Nadia do Stalina i wyszła z sali. Odprowadziła ją żona Mołotowa, a Stalin zdążył jeszcze wymruczeć po pijaku pod nosem, że ma żonę idiotkę. Chwilę później zabawiał się z żoną Jegorowa, jednego z dowódców Armii Czerwonej. Tańczył z nią, flirtował. Jegorow został kilka lat później zamordowany w czasie Wielkiej Czystki, a wcześniej N K W D zamordowało Galinę, a więc żonę Jegorowa, tą, z którą imprezował kilka lat przedtem.
Sposób, w jaki pijany Stalin uwodzi kobiety, bywa infantylny, wręcz głupkowaty. Tego wieczoru czaruje Galę, bombardując ją kulkami z chleba. Nadia jest wściekła, był pijany i po prostu się wygłupiał. Stara się ją pocieszyć Polina.
Валенки, да не подшиты старенькие, валенки да валенки, да не подшиты старенькие.
Na drugi dzień służąca znalazła Nadię w kałuży krwi. Oficjalna wersja mówi o tym, że Nadia, druga żona Józefa Stalina, strzeliła sobie w serce, tłumiąc huk pistoletu poduszką. Ale w niewyjaśnionych okolicznościach zginął jej list. Ona już poznała Józefa Stalina i nie chciała żyć z takim potworem. Christian Rodaut w swojej książce pisze, że Stalin nigdy nie wybierał miejsca imprez przypadkowo i nigdy nie zajmował honorowego miejsca przy stole. On siadał między swoimi towarzyszami, jak swój chłop. Pił, gładził wąsy i słuchał. Z kolei Simon Montefiore w swojej książce Stalin, dwór Czerwonego Cara pokazuje, jak Stalin, żartując na międzynarodowych spotkaniach, tworzył niezręczne sytuacje. Konferencja jałtańska. Roosevelt widzi Berię i pyta Stalina, kto to jest? A Stalin odpowiada, a, to taki nasz Himmler, taki żarcik Stalina.
Stalin jest szczególnie łasy na wimbę i szemaje, dwie małe rybki o kruchym mięsie, które spotyka się w Gruzji i na południu Rosji. Jesiotr, sterlet, nelma należą do smakołyków, które grube palce aparatczyków zaproszonych do stołu Stalina łapczywie wpychają do ust pełnych sloganów, wznosząc kieliszki z wódką za zdrowie wyklętego ludu ziemi i tych, których dręczy głód.
Pewność siebie Józefa Stalina wzrastała za każdym razem, kiedy wiedział, że ma do czynienia z mniejszym graczem politycznym. Tak było, gdy do Moskwy przyleciał Charles de Gaulle. Stalin żartował przy nim, pokazując jednocześnie, że jest kimś większym, kimś znacznie ważniejszym na geopolitycznej mapie świata. Stalin przy francuskim generale pokazał palcem na jednego ze swoich dowódców i powiedział tak: niech lepiej się stara, bo jak nie, to będzie wisiał, jak to jest zwyczajem w naszym kraju. <laughs> Rozumiecie to? Chciałbym zobaczyć minę Francuza, kiedy usłyszał te zdania. Ale to nie koniec, bo Stalin podszedł do Francuza i powiedział mu tak: widzi pan, mówią, że jestem potworem, ale ja sobie tylko z tego żartuję. Może nie jestem taki straszny. Mówiąc w ten sposób, wyraźnie pokazał de Gaulle'owi, gdzie jest jego miejsce przy politycznym stole. Kolacja z okazji powstania C K. Pauker, osobisty ochroniarz Józefa Stalina, organizuje dla niego spektakl. Aktorzy wcielają się w rolę strażników, którzy aresztują jednego z liderów bolszewickiej rewolucji, niejakiego Grigorija Zinowiewa. Zinowiew był Żydem, podobnie zresztą jak Pauker, ale nie przeszkadzało to organizatorowi, aby odegrać scenkę, w której Zinowiew będzie błagał o litość Stalina po hebrajsku, a Stalin był przecież potwornym antysemitą. Spektakl tak rozśmieszył Jeżowa i Stalina, że Paukerowi kazali przestać, a najbardziej Stalinowi podobno podobała się scena, w której właśnie rzekomy lider rewolucji bolszewickiej błagał Stalina o litość. W taki sposób bawiła się komunistyczna elita.
Magia stołu jeszcze bardziej przyczyni się do przełamywania lodów z innym tytanem dwudziestego wieku, Winstonem Churchillem. Zapowiadało się, że rozmowa konserwatywnego premiera antykomunisty pochodzącego z bardzo szlachetnego brytyjskiego rodu z marksistowskim rewolucjonistą, synem zwykłego gruzińskiego szewca, będzie trudna. Stary lew przybywa do Moskwy, mając do zakomunikowania niezbyt wesołą nowinę. Otwarcie frontu zachodniego ponownie się opóźnia.
Winston Churchill nienawidził Stalina. Uważał go za największe zagrożenie dla zachodniej cywilizacji i przypomnę, chciał zaatakować Związek Radziecki jeszcze w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, zanim Stalin złapie oddech. Ale miał z nim jedną wspólną cechę. Lubił wypić. Panowie spotkali się w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w Moskwie. Atmosfera była napięta. Churchill chciał poinformować Stalina, że termin otwarcia drugiego frontu w Europie przesunie się, a Stalin popełnił małe faux pas, mówiąc, że Brytyjczycy boją się hitlerowców. Po tych słowach brytyjski lew chciał wracać do Londynu, ale jak pisze Ridout, polityka oddala mężczyzn, ale stół ich zbliża, a w oparach alkoholu rozproszy się kiełkujące nieporozumienie. Winston Churchill uwielbiał dobre brandy, uwielbiał whisky, gustował w winach Bordeaux, ale podczas kolacji z Józefem Stalinem i Mołotowem uległ mocy i aromatowi ormiańskiego koniaku. Podobno posmakował mu tak bardzo, że po spotkaniu Stalin obiecał mu, że po zakończonej wojnie, drugiej wojnie światowej, będzie przywoził duże ilości na wyspy, a nawet, uwaga, wybuduje w Wielkiej Brytanii fabrykę radzieckiego koniaku. Churchill mawiał, że do koniaku należy podchodzić jak do kobiety. Nie zabierać się od razu, trzymać w ciepłych dłoniach, że koniakiem należy się delektować. Jeden ze świadków tego wy- wydarzenia, tego spotkania, niejaki Gołowanow, opisywał, że skutki upodobania do koniaku były natychmiastowe. Churchill podobno upił się totalnie, do tego stopnia, że musieli wyprowadzać go pod pachę. Alkohol na chwilę załagodził napięcia między mocarstwami. Churchill wysłał depeszę do wicepremiera swojego rządu, w której napisał, że podczas sześciogodzinnej kolacji ze Stalinem i Mołotowem rozstali się w bardzo przyjaznej i serdecznej atmosferze. Podkreślił też, że to spotkanie odbyło się w prywatnym apartamencie Józefa Stalina.
Stalin i Mołotow podejmowali gości serdecznie. Obiady te trwały długo i od samego początku wznoszono krótkie toasty i odpowiedzi za nie. Rozprzestrzeniły się niedorzecznie historie o tym, że radzieckie przyjęcia zmieniały się w libacje. Nie ma w tym krzty prawdy. Marszałek i jego towarzysze zawsze spełniali toasty z malutkich kieliszków, robiąc za każdym razem niewielki łyk. I mnie traktowano sprawiedliwie.
Churchill otrzymał też paczkę na drogę od Józefa Stalina. Otrzymał kosz pełen kawioru, szampana i oczywiście jego ulubionego koniaku. Podobno Stalin dał także prezent dla Roosevelta, który miał przekazać Winston Churchill, ale Churchill miał nie wytrzymać i wypić wszystko po drodze. Tak posmakowały mu sowieckie trunki. Ten odcinek realizowaliśmy w pięknym Pałacu Jedlinka, do którego oczywiście serdecznie Was zapraszamy. I uwaga, ważna informacja. W Pałacu Jedlinka możecie kupić unikatowe gadżety History Hiking. Link do Pałacu Jedlinka w opisie pod filmem, a my widzimy się za tydzień, jak zawsze w czwartek o godzinie dwudziestej. Do zobaczenia.